Cześć, z tej strony Nina, witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Do No Harm i kontynuujemy. Boże, jeszcze tylko dwa dni. A co się wtedy stanie? Wyrzucą nas stąd? Nie ma mnie. O nie! Zaćmienie nadejdzie dziś wieczorem. Mhm. Moi drodzy krewni, w końcu jesteśmy tutaj. Dzięki tobie moja ścieżka ma sens. Życie zabije, a moje poświęcenie jest godne. Cykl zaginionego miasta zostanie ponownie ukończony, a ja przekażę ci pochodnię. Na pewno mnie spłoniesz mnie. Znajdź nas dziś wieczorem na placu ofiarnym i zostań kapłanem śpiącego, mój krewny. Weź moje życie i nadaj mu sens. Będę na ciebie czekał i zjednoczymy się pod jego mrocznym planem. Cykl trwa tak długo, jak długo słychać jego wołanie. Cykl trwa, dopóki wyspa nie zostanie pochłonięta przez ciemne gwiazdy. To nie jest martwe, co może wiecznie kłamać. Co? A z dziwnymi eonami nawet śmierć może umrzeć. A, i tutaj mamy do wyboru zaakceptuj moje przeznaczenie albo ucieczka. Co robimy? Halo? A dobra, zaakceptujemy. Ja chciałam stąd zwiać w sumie. Ciekawe, czy zapis gry... Yy, mogę się... O nie, no mogę się cofnąć do tego dnia przecież. Dobra. Wychodzę z biura, a w cichej jałowej nocy wita mnie dziwnie letnia ciemność zbliżającego się zaćmienia. Chociaż nie mam pojęcia, gdzie znajduje się miejsce składania ofiar, o którym wspominał kapłan, moje stopy prowadzą mnie przez puste ulice wioski i wkrótce docieram do dużej polany. A kiedy wychodzę na polanę, wszyscy tam są. Te same stworzenia, którym pomogłem zaludnić wioskę wraz z kilkoma wieśniakami, którzy jeszcze nie transmutowali się w fizyczne właściwości, ale zrobili to pod względem tego, gdzie leżą ich serca. I w jakiś sposób zdają sobie sprawę, mogę teraz poczuć zimną, spokojną energię, która pulsuje od tych dziwnych stworzeń. Ich wibracje pasują do czegoś we mnie, czegoś nienarodzonego, ale bardzo żywego. A potem pojawia się kapłan. Podchodzi do mnie z radosnymi, otwartymi ramionami i obejmuje mnie jak brata lub matkę. Składa pocałunek na mojej szyi we współczuciu, pocałunek na moim czole w mądrości i pocałunek na moich ustach w zjednoczeniu. Następnie, gdy wszyscy gromadzą się wokół kamiennego bloku pokrytego wiekowymi, wyblakłymi ciemnoczerwonymi plamami, kapłan mówi: Z twoją ręką, która pomoże mojej, cykl zostanie zakończony raz jeszcze, mój drogi krewny. Tak jak uczyniłem to dla krewnych przede mną i tak jak on uczynił to dla tego, który był tu przede mną. I tak przebiega cykl zaginionego miasta.
Cykl będzie trwał, dopóki wody nie pochłoną nas pod ciemnym projektem jego gwiazd i nie obudzą go. Do tego czasu śpiący z R'lyeh wzywa, a my odpowiadamy. Leży na kamieniu, a gdy stoję nad nim z zimną stalą w dłoni, czuję, że moje nic nieznaczące istnienie w końcu nabiera prawdziwego znaczenia. Ciche gwiazdy eksplodują w supernowej w mojej duszy i po raz pierwszy widzę, co to znaczy zrozumieć ten szalony wszechświat. Gdy wbijam ostrze w jego pierś, uśmiech kapłana nie słabnie, zamiast tego rośnie, pozostawiając mnie zazdrosnym. Nie zdając sobie z tego sprawy, wypowiadam słowa, które słyszałem tylko raz w życiu, ale teraz są one wyryte w zalanych ścianach mojego umysłu. To nie jest martwe, co może wiecznie kłamać, a z dziwnymi eonami nawet śmierć może umrzeć. Gdy jeszcze bardziej zagłębiam się w jego ciało, wody wzbierają i potężne fale rozbijają się o brzegi. Stworzenia, teraz moja rodzina, wyją w czymś, co można opisać jedynie jako eterycznie piękną symfonię. Pławimy się w jego nadejściu, jego chwalebne kroki zbliżające się. Wkrótce w mieście pojawi się nowy lekarz. A jako kapłan naszej społeczności upewnię się, że poprowadzę go drogami Wielkiego Starego. Poprowadzę ich tak, by nie wyrządzili krzywdy. Dobra, a teraz sobie zrobimy drugi ending, w sensie to, co pozwala gra. Nie? Po co ja to wszystko pokupowałam? Żeby było nie kupować, ale to jest trzydziesty dzień, a trzydziesty pierwszy to co, pies? Mm. Zaćmienie nadejdzie dziś wieczorem. No. Moi drodzy krewni, chyba mój drogi krewniaku to powinno być. W końcu jesteśmy tutaj. Dzięki tobie moja ścieżka ma sens, a moje poświęcenie jest godne. Cykl Zaginionego Miasta pozostanie ponownie ukończony, a ja przekażę ci pochodnię. Znajdź nas dziś wieczorem na placu ofiarnym i zostań kapłanem śpiącego, mój krewny. Weź moje życie i nadaj mu sens. Będę na ciebie czekał i zjednoczymy się pod jego mrocznym planem. Cykl trwa tak długo, jak długo słychać jego wołanie. Cykl trwa, dopóki wyspa nie zostanie pochłonięta przez ciemne gwiazdy. To nie jest martwe, co może wiecznie kłamać, a z dziwnymi eonami nawet śmierć może umrzeć. Co to znaczy z dziwnymi eonami? Co to są? Ja wiem, że to są eony, ale dziwne eony, nie mam pojęcia. Ja stąd spier... Do widzenia. <laughs> A odwrotnie jest teraz, teraz on ciebie zabije. Nie ma dobrego endingu. Chciałeś zwiać, to cię ofiarują. Wychodzę z gabinetu, a zimna ciemność zbliżającego się zaćmienia ogarnia mnie. Zaczynam biec w stronę brzegu, a w mojej piersi gotuje się panika.
Wkrótce jednak słyszę mokre uderzenia o zimny bruk, podążające moją ścieżką. Kiedy zmuszam się do odwrócenia i spojrzenia, są za mną, a kiedy znów odwracam się do przodu, też tam są. Ich pokryte łuskami makabryczne ramiona chwytają mnie mocno, gdy ciągną mnie przez alejki i wkrótce docieramy na dużą polanę. I będzie tak samo, czyli po prostu zginie tylko, że mój bohater zamiast księdza, ksiądz mnie ubije. A kiedy wchodzimy na polanę, wszyscy tam są. Te same stworzenia, którym niestety pomogłem zaludnić wioskę wraz z kilkoma wieśniakami, którzy najwyraźniej nie mają problemu z tym okropnym rytuałem. No i jest jeszcze kapłan. Podchodzi do mnie z prawdziwym smutkiem w oczach. Jego ból jest tak ogromny, że podejrzewam, iż ktoś mógłby patrzeć w ten sposób na swojego brata tylko w obliczu straszliwej zdrady. Obejmuje mnie i składa pocałunek na mojej szyi. Potem, gdy pchają mnie na kamienny blok pokryty ciemnoczerwonymi plamami, kapłan mówi: Twoja ręka miała pomóc mojej, mój krewny. Cykl miał zostać zakończony jeszcze raz, a jednak poszedłeś i ukradłeś mi zaćmienie. Okradłeś mnie z mojego prawowitego losu. Ale nie rozpaczaj, mój głupi krewny. Twoje przybycie nie poszło na marne, gdyż wychowałeś jego wybrańców. A teraz będziemy kontynuować bez ciebie. Cykl zaginionego miasta będzie trwał, dopóki wody nie pochłoną nas pod ciemnym projektem jego gwiazd i nie obudzą go. Do tego czasu śpiący w rylach wzywa, a my odpowiadamy. Gdy stoi nade mną z bezbożnym srebrnym ostrzem w dłoniach, gdy zbliża się mój koniec, patrzę, jak rozpada się to, co niegdyś miało niewielkie znaczenie dla mojej egzystencji. Po raz pierwszy od przybycia na tę wyspę czuję się całkowicie samotny i zdaję sobie sprawę, że mój los w tej bezbożnej jedności był jedynym towarzystwem, które nieświadomie utrzymywało mnie przy zdrowych zmysłach. Trzymałem się tego głęboko, głęboko w sobie, pragnąłem tego. Jednak teraz jest już za późno i w niekończącej się cichej ciemności czuję szaleńcze przytłoczenie tak bezsensownej egzystencji. Gdy kapłan wbija swoje zimne ostrze w moją klatkę piersiową, nie mogę się doczekać, aż zostanę ocalony przed samym sobą. W pełni świadomy, że to mój ostatni oddech, bez wahania i wyrzutów sumienia wypowiadam słowa, które słyszałem tylko raz w życiu. To nie jest martwe, co może wiecznie kłamać, a z dziwnymi eonami nawet śmierć może umrzeć. I tuż przed opuszczeniem tego świata, gdy ból w mojej rozdartej klatce piersiowej rozciąga istniejącą chwilę w pseudowieczność, wiem. Wiem, tak jak wiedziałbym wszystko inne, co jest krystalicznie czyste w istnieniu i doskonale umiejscowione w bliskości, że moja decyzja nie zrobiła żadnej różnicy. Hmm? Wszystko powoli wróci do normy na tej małej, zapomnianej wyspie. I będą mieli nowego, nieświadomego lekarza w mieście. A cykl zaginionego miasta będzie kontynuowany beze mnie.
Dobra, czyli to było drugie zakończenie, gdzie ginie nasz bohater. I podejrzewam, że jest jeszcze parę zakończeń. Następnym razem, jak podejście zrobię, to będę zabijać te ryby, wszystkie tych ludzioryby, jakoś będę ich uśmiercać. I yy, no zobaczę, jak to będzie traktowane przez tego naszego konstabla i, i, i po kolei wszystkich tam będę ubijać i zobaczymy, czy da się ocalić tę wyspę. Jakoś to zmontuję, jakoś to zorganizuję. Tak więc to tyle na dziś. Dziękuję za uwagę, dziękuję za przygodę z tą grą. Ja się bawiłam świetnie, bo lubię takie gierki tego typu. A tutaj no mrowie ciekawych postaci. No ciekawy pomysł bardzo. Troszkę no mogli to troszkę jeszcze lepiej dopracować, tak mi się wydaje, technicznie. Ale podobało mi się. Tak więc to tyle na dziś. Dziękuję za uwagę, dziękuję za subskrypcję, komentarze i za to, że jesteście. Trzymajcie się zdrowo. Na razie. Pa, pa.